Witam Was wszystkich serdecznie. Nazywam się Ewelina i chciałabym Wam opowiedzieć coś na temat mojego życia. Chciałabym Wam zadać pytanie. Czy kiedykolwiek pomyślałeś, że zepsułeś swoje życie tak bardzo, że nic dobrego Cię już nie czeka? Czy kiedykolwiek byłeś już w takim miejscu, że pomyślałeś sobie, że nic dobrego już dla mnie, nic, tylko pójść i, i zrobić sobie coś złego. I wiecie, ja w takim miejscu byłam. E, Moje świadectwo pokazuje, że Bóg jest Bogiem drugiej i trzeciej szansy. I że Bóg to nie jest Bóg religijny, ale prawdziwy, żywy Bóg, w którego ja wierzę. E, To, co chciałabym powiedzieć, to to, że wychowałam się w rodzinie wierzącej, która znała Boga i e, doświadczyłam Boga w moim życiu od dziecka. Natomiast e, kiedy pojechałam na studia do innego miasta, całkowicie zapomniałam o Bogu i zaczęłam, e, zaczęłam żyć studenckim życiem. E, imprezy i inne takie rzeczy, o których nie muszę mówić. E, I to spowodowało, że odwróciłam się całkowicie od Boga. E, I owocem tych moich też zabaw było to, że pozostałam samotną matką. Mam cudownego synka w tej chwili, za co dziękuję Bogu. Jednakże w tej chwili, kiedy zostałam sama, było mi bardzo ciężko i nie miałam praktycznie pomocy. Musiałam sobie sama radzić. Troszkę mi pomagała rodzina, ale wiadomo, jak to jest w Polsce. Być samotną matką to jest bardzo trudne. I było mi bardzo źle. Po jakimś czasie zrozumiałam, że źle zrobiłam, że, że Bóg dał mi taką wspaniałą szansę, że mogłam Mu służyć, mogłam, mogłam Go uwielbiać, mogłam, jeździłam na takie misje jak te i po prostu to wszystko podeptałam i wróciłam z powrotem do Niego. Jednakże ta konsekwencja moich złych podjętych decyzji ciągnęła się za mną i dalej byłam sama i dalej nie miałam jakby tej nadziei, co dalej, czy ja będę miała normalną rodzinę, czy ja kiedykolwiek będę miała normalną pracę, jak ja sobie teraz poradzę sama. I tak po jakimś czasie Bóg dał mi słowo, że, że nie zostawi mnie i że da mi szansę, że to, co jest za mną, żebym zapomniała, że to, co jest przede mną, mam patrzeć. I dał mi taką możliwość i mogłam wyjechać do innego kraju. Pojechałam do Szwecji i tam znalazłam sobie pracę. I tam Bóg postawił takich ludzi, że mogłam znaleźć zbór, w którym się dobrze czuję, że mogłam ściągnąć mojego synka do, do, do tego kraju. I tam Bóg poukładał moje życie na nowo. I za co mu bardzo dziękuję. I po dwóch latach poznałam mojego cudownego męża i jesteśmy cudownym małżeństwem, za co też dziękuję Bogu. Rok temu wzięliśmy ślub tutaj pod krzyżem.
Mamy pracę, którą Bóg nam dał, z której jesteśmy zadowoleni, z której się rozwijamy. Mamy służbę, służymy Bogu, jesteśmy liderami polskiej grupy chrześcijańskiej w Sztokholmie. I oprócz tego Bóg nam dał jeszcze mieszkanie, wszystko dał nam naraz. I to wszystko tylko dlatego, ponieważ nas kocha. I to, co chciałabym powiedzieć, to, że pomimo tego, że wiele ludzi by mnie już przekreśliło, bo, bo, bo podjęłam jakąś złą decyzję w życiu, to jednak Bóg o mnie nie zapomniał, bo bardzo mnie kocha i również ciebie bardzo kocha. I ma dla każdego z nas wspaniałą przyszłość. Każdą, dla każdego z nas ma przyszłość. Jedynie Mu zaufać, jedynie przyjść do Niego i Mu zawierzyć. I On może przekręcić życie zupełnie w inną stronę. I chociaż czasami możemy być w jakiejś ciężkiej sytuacji, tak jak ja byłam, to Bóg jest Bogiem drugiej, trzeciej, a nawet piątej szansy. I nigdy o tym nie zapominajcie. Amen.
Witam. Ja chciałem się też podzielić swoim życiem, jak wyglądało moje życie. A więc ja zaczynałem całkiem normalnie. Myślałem, że radzę sobie świetnie i wszystko szło z górki. Układałem swoje życie własnymi siłami i wszystkim, co potrafiłem, swoimi talentami. I wszystko się udawało, aż do momentu, kiedy w jeden dzień zawalił mi się cały świat. Zostałem sam tak naprawdę w Szwecji, bez języka, bez znajomości, bez nikogo. I, i tak w tej depresji, w tym wszystkim zacząłem wołać do Boga i Bóg zaczął przychodzić do mnie i oczyszczać z tego wszystkiego, co przez całe moje życie od dzieciństwa we mnie urosło. Strach, jakieś, jakaś pycha, to wszystko, co we mnie się wygenerowało w mojej rodzinie, w, w moim postępowaniu, w moich decyzjach. I tak naprawdę to się posypało jak, jak domek z piasku. I zostałem sam i przez dwa lata wołałem do Boga na kolanach. Zmagałem się z sobą, z tym wszystkimi, co, co diabeł próbował we mnie wcisnąć, że się właśnie nie nadaje do niczego, że już moje życie jest stracone i już nie ma szans na nic. I, i tak byłem w momencie, kiedy myślałem, że, że tak naprawdę się stanie, że moje życie już się kończy i nie ma żadnej szansy, i Bóg odpowiedział w jeden dzień, zmienił diametralnie moje życie do góry nogami, tak? Nagle dostałem od Boga moją kochaną żonę, synka Sebastiana, i, i Bóg poukładał w jeden dzień i nadał mojemu życiu Całkowity cel i, i, i sens mojego życia, tak? Poukładał w jeden dzień. W ciągu pół roku wzięliśmy ślub. E, to było rok temu. I od tego roku przyszły takie zmiany, które nas tak naprawdę przerastają czasami, ale naprawdę Bóg daje nam tak, takie zmiany, które, które ważą na, na całym naszym życiu i, i daje nam e, pracę, e, daje nam, moja żona jest nauczycielką w Szwecji, dostała taką pracę od Boga też tylko dzięki Bogu. Ja dzięki Bogu prowadzę firmę budowlaną, ale sam i, i Bóg daje jakieś możliwości. Tak samo z tą grupą Bóg nas powołał na to, żebyśmy byli liderami. Znajdują się ludzie, którzy, którzy przychodzą i, i chcą e, razem budować Kościół. Tak niesamowicie to Bóg układa i, i chcę tylko powiedzieć, że żebyśmy nie robili nic własnymi siłami, ale jak najwięcej zrzucali na Boga i poddawali się przed Bogiem, bo u mnie zaczęły się takie zmiany dopiero wtedy, kiedy ja się poddałem, kiedy moje siły się skończyły i Bóg za- mógł zacząć działać. I Bóg zaczął działać w swój sposób i według swoich schematów, nie według moich, które często są błędne. I Bóg jest cudownym Bogiem, który ma o wiele więcej niż myślimy i marzymy. I Bóg to wszystko sam wypełnia, bez naszych sił, bez naszego zaangażowania. Bóg po prostu jest mądrzejszy niż my, a my często się ograniczamy i próbujemy sami coś na siłę tworzyć. Także tak chciałem tylko skończyć. Dziękuję.